Szanowni Państwo, witamy po przerwie. Tak jak powiedziałem, pozostajemy w tematyce kobiecej związanej z górnośląską, górnośląską przestrzenią. Tym razem prelegentem będzie ksiądz profesor Henryk Olszar i oddaję księdzu głos.
Panie i panowie, są ludzie odważni, są kobiety odważne ponad przeciętność. Tak usłyszałem w pierwszym dzisiejszym wystąpieniu, takie piękne słowa zapisane. Niemal wszyscy na Górnym Śląsku uprawiają jakąś dyskursywną, w cudzysłowiu, grę z węglem. Tymczasem Górny Śląsk jest pełen kobiet. Tych zapisanych w przeszłości i tych, które realizują się w teraźniejszości. Dla przykładu opowiem o dwóch spośród nich, związanych urodzeniem z końcem dziewiętnastego i początkami dwudziestego wieku, a pochodzeniem z Górnym Śląskiem. Opowiem o przemianach ich sposobów myślenia, działania i życia w regionie, którego intensywny rozwój przez dwa ostatnie stulecia napędzał przemysł ciężki, hutniczy i wydobywczy i które jak żaden inny w Polsce doświadczał nowoczesności w jej kolejnych odsłonach oraz biedy duchowej i materialnej, o czym nie możemy zapomnieć i co zauważyły bohaterki tego wystąpienia Ewa i Helena. Opowiem o ich tożsamościach, aktywnościach, kobiecym spojrzeniu na środowisko, w którym przyszło im żyć, o ich zaangażowaniu społecznym. Żyły nie wiedząc o sobie, żyły niedaleko od siebie. Maria Morera Johnson, Kubanka z pochodzenia, laureatka wielu nagród w dziedzinie edukacji, w zuchwałej Księdze Kobiet z dopiskiem o odważnych kobietach, które pokazały mi, jak żyć, zauważa, cytuję, że Bóg wciąż stwarza kobiety przeznaczone do wielkich rzeczy. Myślę, że Bóg uwielbia, kiedy kobiety stwarzają możliwości do wspólnej pracy na rzecz większego dobra. Wiele kobiet na Górnym Śląsku nie zna ani diakonisy Ewy von Tiele-Winkler z Miechowic, ani też służebnicy Bożej siostry Marii Dulcissimy Hoffmann z Raciborza Brzezia nad Odrą. Ale to wzory charakteru, odwagi, ludzkiej godności, bezinteresowności, wzory wytrwałości, prawdziwego piękna, współczucia, pojednania, przyjaźni, miłości.
To bezinteresowne kobiety, które robiły co trzeba. To szczere orędowniczki, wymowne wizerunki wytrwałości i siły. To dusze współczujące, które pomagały rozpaczającym i cierpiącym. To autentyczne ikony wspólnoty, to wreszcie śmiałe kobiety, które działały skutecznie jak Matka Ewa i które nadal działają skutecznie jak oblubienica krzyża. Kobiety te wpływają na ludzką wyobraźnię również w dwudziestym pierwszym stuleciu. W tym miejscu chciałbym podziękować autorom ich not biograficznych w leksykonie Panteonu Górnośląskiego, zarówno pan doktor Sebastian Rosenbaum w odniesieniu do matki Ewy, jak i pani doktor habilitowana Halina Dudała, profesor Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, w odniesieniu do Heleny Hoffmann są znani z pracy archiwalnej i udziału w projektach badawczych ze znaczącego dorobku naukowego i dorobku nagradzanego. I tak jako mężczyzna i kapłan sam siebie zapytałem i pytam, czy ja mogę mówić o kobietach? Czy mogę mówić o matce Ewie i siostrze, siostrze Dulcissimie? W samym tym imieniu pobrzmiewa słowo, słowo najsłodsza, a w nazwisku Hoffmann chyba jeszcze nadzieja, czyli taka najsłodsza nadzieja. Baronesa Ewa von Tiele-Winkler przyszła na świat równo sto pięćdziesiąt lat temu. Mamy jej zdjęcie, mamy troszeczkę o niej powiedziane, mamy te daty i takie kluczowe jej powiedzenie. Stanowi przykład osoby, która w pełni poświęciła się pomocy drugiemu człowiekowi. W tym względzie jest określana pionierką tworzenia rodzin zastępczych na Górnym Śląsku i nie tylko. Jej ponadczasowa postawa inspiruje i popycha do działania nawet po jej śmierci. Jest to widoczne szczególnie poprzez jej działalność w Miechowicach na Górnym Śląsku, która przetrwała do dnia dzisiejszego, wciąż jest kontynuowana i rozrasta się w nowych dziełach miłosierdzia tworzonych przez Kościół ewangelicko-augsburski. Powodem tego jest fakt, że problemy społeczne, z którymi miała do czynienia matka Ewa, występują w każdym społeczeństwie, niezależnie od epoki. Choroby, niepełnosprawność, kalectwo, głód, ubóstwo w różnym stopniu i w różnej skali utrudniają życie ludzkie. Niemniej można je znaleźć w każdym mieście czy na wsi. Ewa von Tiele-Winkler inspirowała się w życiu promowaniem wzorca miłości miłosiernej. Być może mielibyśmy, mieliśmy już okazję zaznajomić się ze środowiskiem śląskiej rodziny von Tiele-Winklerów i wartościami, które ona czerpała z luteranizmu i katolicyzmu. Ewa już w młodości została postawiona przed wyborem między rodzinnym dziedzictwem a wyborem służby Bogu i bliźnim. Poradziła sobie z takim dylematem, bo jej decyzje życiowe wypływały z jej charakteru, ukształtowanego pod wpływem matki Waleski, katoliczki, oczytanej w Piśmie Świętym, współczującej ubogim i pomagającej potrzebującym. Równie mocno jak matka wpływał na Ewę jej ojciec Hubert, ewangelik i śląski Krezus, dzięki któremu zdobyła umiejętność wykorzystania rodzinnej fortuny. Matka Ewa wielokrotnie spotykała się z problemami społecznymi i wydawało się, że, nie, że są to problemy nie do rozwiązania. Tak było z tworzeniem dzieła miłosierdzia chrześcijańskiego, czyli domów pomocowych w Miechowicach. Swoją opieką otaczała tam nie tylko dzieci chorych i starszych, ale też osoby, a szczególnie dziewczęta z marginesu społecznego, zagrożone upadkiem moralnym i były więźniarki. Zabiegała o fundusze na działalność charytatywną, w tym celu powołała Związek Gwieździsty, zajmujący się gromadzeniem datków. Opieka nad sierotami prowadzona była przez nią na wzór angielski w formie rodzinnej. Kilka lub kilkanaście dzieci przebywało razem pod opieką jej jednej diakonisy nazywanej mateczką i dwóch młodszych sióstr zwanych ciotkami. W ten sposób uniknęła wychowywania sierot w zbyt dużej grupie, co uważała za groźne dla rozwoju duchowego i psychicznego dziecka. Przed wybuchem drugiej wojny światowej do jej diakonii należało pięćset trzydzieści osiem dia-, e, sióstr diakonis ewangelickich, prowadzących trzydzieści dziewięć domów dziecka, ponadto cztery szpitale, trzydzieści trzy domy wspólnotowe, pięć przedszkoli, sześć sierocińców, trzy ośrodki wypoczynkowe, trzy punkty ratunkowe, sześć ośrodków opieki zdrowotnej. Nie tylko tu w Europie, ale też i w Afryce, w Azji i w Ameryce Południowej. Matka Ewa jest znana również z działalności pisarskiej. Jej książki Krople porannej rosy, Myśli wybrane, Prawdziwy sens życia, czy też znaczący artykuł Obowiązek zachęcają czytelników, aby żyli świadomością i poczuciem, i współ, poczuciem współczucia i miłości. Podaję przy tym konkretne przykłady działań społecznych, jakie możemy podjąć w danej sytuacji, czy to wobec dzieci, czy to wobec starszych. Według matki Ewy działalność na rzecz słabych, odrzuconych nie miała polegać tylko na ofiarowaniu im chleba, odzienia, dachu nad głową, ale przede wszystkim na okazywaniu serca.
Jak powiedziała, każdy czyn wykonuj w poczuciu pełnej współczucia miłości. Stąd brało się jej przekonanie o konieczności ofiarowania człowiekowi będącemu w potrzebie czasu, wysłuchania go, okazania zainteresowania, pozwolenia na wypowiedzenie się. I pisała: świat ma dość mądrości i może się bez niej obejść, ale nigdy nie obejdzie się bez miłości. Ta skromna kobieta przez całe życie była chora, schorowana. Kiedy umarła, to, nad, to pojawiło się słowo Ancilla Domini, służebnica pańska. Jakże skromnie wygląda grób Matki Ewy w Bytomiu Miechowicach. Warto to miejsce nawiedzić i warto przyjrzeć się tym dziełom, które jeszcze tam są, które ocalały po drugiej wojnie światowej. Z kolei zaangażowanie społeczne siostry Marii Dulcissimy Hoffmann za życia zawsze gotowej, wiernej Chrystusowi i swojemu zgromadzeniu, jest na miarę ludzkiej tamtej i naszej epoki. Cała dokumentacja dotycząca tej służebnicy Bożej, zebrana w czasie trwania dochodzenia, została przedstawiona Stolicy Apostolskiej, aby nastąpiło wymagane rozeznanie w Kongregacji Świętych i ukazanie jej drogi do świętości całemu Kościołowi. W liście Stowarzyszenia Edukacja na Piątkę i dyrekcji nieistniejącego już gimnazjum numer pięć imienia Marii Dulcissimy Hoffmann w Świętochłowicach, skierowanym trzynastego lipca dwa tysiące piętnastego roku do Ojca Świętego Franciszka, odnajdujemy słowa: piszemy z niewielkiego miasta Świę-, Świętochłowice, położonego w województwie śląskim w Polsce. Jesteśmy członkami Stowarzyszenia Edukacja na Szóstkę, wspierającego działalność dydaktyczną, wychowawczą i opiekuńczą Gimnazjum numer pięć imienia siostry Marii Dulcissimy Hoffmann. To gimnazjum dzięki wyjątkowemu zespołowi nauczycieli, pasjonatów, znane jest w mieście z kultywowania śląskich tradycji, wielokierunkowego wdrażania wychowanków do pracy nad sobą, umiejętności motywowania uczniów do pracy charytatywnej. Wiąże się to nierozerwalnie z kształtowaniem wartości, jakie prezentowała patronka szkoły, ta młodziutka zakonnicza, zakonnica, swoją życzliwością w stosunku do innych, dobrocią, pracowitością, skromnością udowodniła. Udowodniła, że zwykłą, codzienną służbą Bogu i ludziom można dojść do świętości. Jako święta była bowiem postrzegana przez siostry zakonne i mieszkańców Brzezia nad Odrą już za życia. Tak, tak myślą o niej dzisiaj ci, którzy powierzają jej w modlitwach swoje troski. Oczywiście otrzymała wielki dar wyjątkowej wiary.
Jednak uczniom pokazuje, że praca dla drugiego człowieka może być radością i spełnieniem. Udowadnia, że mimo cierpień można cieszyć się życiem. Grono pedagogiczne w swojej pracy z młodzieżą, często pochodzącą z trudnych rodzin, od dwa tysiące ósmego roku aż do zamknięcia gimnazjum wykorzysta, wykorzystuje postać patronki jako wzorzec godny naśladowania. Realizuje szkolne i środowiskowe akcje i uroczystości upowszechniające jej kult, jej kult. Na przykład warto być dobrym, my dla patronki, albo siostra Dulcissima Hoffmann. Co roku uczniowie odwiedzają Brzezie nad Odrą, klasztor i miejsce spoczynku tej sługi Bożej. Dzięki tym uczniom o Helenie Hoffmann usłyszeli w Niemczech, Francji, Wielkiej Brytanii, Holandii, Irlandii, Szwecji. Ciekawe były też lekcje wychowawcze jej poświęcone, jak piszą do papieża, a organizowane przez nauczycieli w każdym półroczu. Wasza świętobliwość, tak kończą, pragniemy przekazać informację, że kult siostry Dulcissimy Hoffmann upowszechniamy i w mieście, i w Polsce, i za granicą. Helena Jadwiga Hoffmann urodziła się sto jedenaście lat temu jako pierworodne dziecko w robotniczej rodzinie Józefa Hoffmana i Albiny z domu Jarząbek w osadzie robotniczej Zgoda na Górnym Śląsku. Nie głosiła kazań, nie pisała artykułów, nie założyła wielkich dzieł, tak jak jej mniej więcej rówieśniczka Matka Ewa. Ona po prostu kochała, jak, jak każda kobieta, kochała, miała przy, umiała przyjmować cierpienie i ofiarować je za innych, tak jak za chłopca Janka Darowskiego, który po jej modlitwach odzyskał wzrok w oku, a ona w tym czasie wzrok utraciła. Jej pogrzeb w Brzeziu nad Odrą, mimo tego, że mieszkała w tym, w tym, w tym miejscu jedynie trzy lata, zgromadził rzeszę i stał się prawdziwą manifestacją już wówczas, wówczas powszechnego przekonania o świętości tej skromnej zakonnicy. Wiele małżeństw po modlitwach wtedy i po modlitwach u jej grobu dzisiaj, może zobaczymy ten sarkofag za chwileczkę, doczekało się upragnionego potomstwa. W jednym przypadku po modlitwie za jej przyczyną okazało się, że dziecko zdiagnozowane w łonie matki jako umarłe żyje i rozwija się. Osobiście je znam. Wczoraj z tym dzieckiem rozmawiałem. Ona mówiła tak: świat jest dla nas tylko mostem, po którym idziemy.
Nie wolno budować na nim domu. Most, nasz, nasze życie, to takie, taki prawdziwy most. Dziś w razie pojawiających się problemów raz po raz pojawia się głos z różnych stron. Nie trzeba się martwić, Dulcissima wyprosi, ona wymodli. Licznik odwiedzin strony internetowej wykazuje, że są tam również zapytania, prośby, prośby o materiały upowszechniające jej życie, jej działalność z takich egzotycznych krajów jak Wyspy Dziewicze na Karaibach, Seszele, Togo, Tanzania, Japonia, Tajwan, Chiny, Hongkong, Tajlandia, Nepal, Wietnam, Malezja, Indonezja, Singapur, a nawet Arabia Saudyjska i Bahrajn. Służebnica Krzyża promuje miasto Racibórz. To miasto naszego prorektora, region Śląska i Polskę. Uspołecznia, bo kształtuje osobowość człowieka, w tym młodego pokolenia, budzi emocje, bo uwrażliwia na potrzeby innych, zwłaszcza tych, którzy cierpią, chorują, poszerza horyzonty, bo wiele osób nabyło wiedzę o siostrze, kulturze i historii Śląska. Świadectwo uzdrowienia młodej kobiety wy, wyemitowane na YouTubie obejrzało w ciągu kilku tygodni dwadzieścia sześć tysięcy osób. Podobnie film dokumentalny jej poświęcony pod tytułem Anioł Dobroci. Szczególne miejsce zajmuje Anioł Dobroci. To jest ciekawe tłumaczenie na język łaciński, czyli Angelus Bonitatis. Angelus Bonitatis, Anioł Dobroci. Wciąż obserwujemy wzmożenie ruchu pątniczego. I w posłowiu, w ostatnich zdaniach, w ostatnich dwóch zdaniach powiedziałbym tak. Opowieści o Ewie Tiele-Winkler i Helenie Hoffmann, dwóch kobietach związanych z Górnym Śląskiem, chciałbym zamknąć w kilku słowach. Ich biografie są swego rodzaju fotografiami, chwilowym zatrzymaniem biegu zdarzeń w nieistniejącym tu i teraz. Życie tych kobiet jest pretekstem do mówienia o rosnącej emancypacji oraz podmiotowej sprawczości górnośląskich kobiet. Maria Skłodowska-Curie powiedziała tak: musimy jeść, pić, spać, odpoczywać, kochać, przechodzić obok najcenniejszych darów życia. Trzeba również nam życie uczynić marzeniami, a marzenia rzeczywistością. Choć słowa te zostały wypowiedziane w innej kontekście, to doskon- w doskonały sposób charakteryzują kobiecy sposób myślenia.
I kobiecą obecność rozumianą przez dynamizm na wielu polach działania i aktywności, tej duchowej również. Nasze bohaterki łączyły niemal w niemal najdoskonalszy sposób życie w rodzinie, diakonizm i zgromadzeniu zakonnym, pozostając wierne wartościom ponadczasowym w dwudziestym pierwszym stuleciu. Drodzy Państwo, nadal oddziaływują społecznie. Tamten niezwykły czas, miejsca i postacie Ewy i Heleny pozostają nadal żywe. Być może będą ocalone nie tylko w leksykonie, ale i w panteonie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Ksiądz profesor dał dowód tego, że mężczyzna może mówić o kobietach, za co bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Śladami przeszłości Górnego Śląska to tytuł pakietu edukacyjnego autorstwa profesora Macieja Fica z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Pakiet składa się z czterech części. Każda z nich poświęcona jest poszczególnym grupom zasłużonych dla Górnego Śląska oraz zestawu scenariuszy. Celem pakietu jest realizacja edukacji regionalnej nie tylko w murach szkolnych, ale również poza systemem klasowo-lekcyjnym.